Kostka Rubika. Zawsze wydawało ci się, że to jest czarna magia i coś niemożliwego. Mój poradnik pokaże Ci, że to jest bardzo proste. Zatem zaczynajmy. Ach. Tutaj znajduje się nas, nasz sześcian. Ach. Zanim zaczniemy układać, kilka słów wstępu. Eee, prosiłbym robić wokół tego jakieś notatki, bo to się przydaje, nie trzeba tyle wracać do filmu, szczególnie algorytmów. To algorytmy, dla tych, co nie wiedzą, są to kombinacje ruchów, które trzeba wykonać do odpowiednich sytuacji, które występują podczas układania, ale to dojdziecie do tego w trakcie filmu. Zatem, żeby ułożyć, żeby zacząć układać naszą kostkę Rubika, musimy wybrać sobie kolor i my wybierzemy sobie biały. I trzymamy kostkę tak, że tą ścianką, jakby ta ścianka patrzy na nas, a to jest nasz sufit. To, to jest nasz sufit i tu znajduje się nasz kolor biały. A właśnie, a propos środków. Środki, nieważne ile byś mieszał środki, tfu, ile byś mieszał kostkę, środki zawsze będą na tym samym miejscu. Musisz mi uwierzyć, nie pokażę ci tego, ale tak jest. Eee, zatem, gdy już wybraliśmy nasz kolor, następnym ruchem jest ułożenie białego krzyża. No białego, zielonego, czerwonego, no krzyża z naszego koloru. Będę używał białego. Eee, tobie oczywiście zajmie to trochę dłużej, no ale to nic dziwnego, no ja to już tam jestem wyjadacz. Taki, co umie e, trochę układać. No a ty oczywiście nie, no bo to to oglądasz, więc e, gdy już nasz krzyż powstanie, powstał i mimo, że tutaj jest, tutaj jakiś biały i tutaj też, to, to cię nie obchodzi teraz. Ciebie obchodzi tylko to, żeby tu był biały plusik. I gdy już ten biały plusik powstanie, trzymamy kostkę, tak jak mówiłem na początku filmu, że jakby jedna część jest, właśnie patrzy twarzą do ciebie, a to jest twój sufit. I mając tego plusa, każdy z nich ma jeszcze inny kolor, jakby każdy element tej kostki. Na przykład ta jest biało, biało-niebieska.
Ta jest biało-zielona, pomarańczowa oraz czerwona. I następną rzeczą, jaką chciałbyś zrobić, to to, żeby twój plus zgadzał się z środkami, które są pod nimi. Przykładowo, tutaj mamy niebieski, biały-niebieski. I tu jest biały, tu jest niebieski i jest niebieski środek. Tu, tu musi być ładnie wszystko pasować. I pasuje, ale na przykład tutaj już nam nie pasuje. No i co zrobić w takiej sytuacji, żeby znowu nie niszczyć naszego krzyża i się tyle nie męczyć? Otóż trzymamy naszą kostkę tak, że sufit mamy do góry. Bierzemy sobie tego zielonego, obracamy o sto osiemdziesiąt stopni i szukamy u dołu. I pyk. Jest zielony. Zielony, zielony. No bo tak, on teraz jest na dole. I obracamy znów. A, zanim obrócę, zobaczcie, że tu jest biało-pomarańczowy, który nie pasuje do tego zielonego. Więc on jakby teraz przejmie rolę tego zielonego, czyli zaczniemy szukać mu dołu. Więc wrzucamy naszego zielonego do góry i szukamy domu dla pomarańczowego. Ha, długo nie szukaliśmy. I wykonujemy znowu ten sam manewr. I teraz tak się stało nam z biało, biało-czerwonym. I robimy tak dla biało-czerwonego. O, poszalałem. Dobrze. Gdy już wszystkie, gdy już mamy idealny krzyż, że każdy z nich, no wiecie, o co chodzi. Przechodzimy do następnego etapu, gdzie powstaje już, gdzie trzeba użyć już pierwszy algorytm, który jest całkiem prosty. Kostkę nadal trzymamy tak, tu naszym sufitem do góry. I następny etap właśnie, najlepiej jakbym go przedstawił, będzie od umieszczenia tu, tu białych elementów, tak jak tutaj, ale no tutaj, żeby były one prawidłowo. Zatem trzymamy naszą kostkę sufitem do góry i szukamy tych białych elementów. No tutaj jest, wiem, wiem, sprytni jesteście, ale my szukamy innego, na przykład właśnie tego. Tutaj mamy biało-niebiesko-pomarańczowy.
I gdzie on może być? Gdzie on może się znajdować? Nic bardziej mylnego. Między pomarańczowym, niebieskim a zielonym. Białym. <laughs> e, dlatego przemieszczamy go pomiędzy te dwa środki. Widzicie? Pomarańczowy, tfu, niebieski, niebieski, pomarańczowy, pomarańczowy, biały i biały. Czyli ten element chcemy umieścić tutaj. No i jak to zrobić, nie niszcząc krzyża? Zatem trzymamy kostkę tak, że nasz, powiedzmy, nasza kostka, którą chcemy umieścić, znajduje się tu, w samym prawym dolnym rogu. Jakby to patrzy na nasz, to jest sufit i wykonujemy taki prosty ruch. Pierwszy algorytm. Dół, lewa, góra i prawa. Jak widzicie, nie zadziałało, ale właśnie w tym algorytmie chodzi o to, że nie zawsze zadziała za pierwszym razem i robisz to do oporu, aż ci wejdzie, aż, aż tu będzie biało i tu się wszystko będzie zgadzać. Zatem lecimy. Znaczy, no, ja zrobię to szybciej, ale ty zrobisz sobie to wolniej i powinno ci wyjść coś takiego. I starasz się tak zrobić z każdym kątem. Ale też pytanie, co się stanie, jeżeli, tak jak tutaj, mamy kąt czerwono, niebiesko, biały, ale no jak widzicie nie pasuje tutaj, bo są i pomarańczowy, i zielony, który będzie chciał mieć inny kąt. Dlatego możemy też użyć ponownie tego algorytmu. To jest ten element, który nam tu nie pasuje. I obserwujcie go, gdzie on się przemieszcza. Dół, lewa, góra, prawa. I tym algorytmem wydostaliśmy go jakby z tego i jest on no, na dole i możemy nim swobodnie przemieszczać się po kostce. Dlatego ten algorytm no, ma wiele zastosowań, no, trzeba być spryciarzem, no, trzeba do tego dojść. Mówiłem, że będzie to łatwe, ale nie aż tak. Zatem szukamy dla niego miejsca. Jest on, no widzicie jaki.
A. I gdy znaleźliśmy na jego miejsce, hmm, co robimy? No właśnie tak, nasz kochany algorytm. Dół, lewa, góra i prawa. No prawie skończyliśmy. A tutaj mamy jeszcze jakiegoś brzydola. Nie pasuje nam. Tego szybko wyjmiemy. No już to zakończę. No już znając, podam wam całą wiedzę, więc powinniście dojść do tego etapu. No i do tego etapu dziewięćdziesiąt procent osób dochodzi z łatwością. No co to tam. I masz ułożoną swoją pierwszą ściankę. Jest ona ułożona idealnie. Każdy kolor zajebiście pasuje. I teraz twój sufit, twój biały sufit umieszczasz na dół. I tak będziesz teraz trzymał kostkę, że twój ułożony biały kolor będzie na dole. I układamy następną warstwę, która jest warstwa, jak powiedzmy, ta, tu dookoła. Kostkę będziemy układać warstwami. Ułożyliśmy tą, teraz będziemy układać tą, a następnie tą. Od czego tu zacząć? Dobrze. Zacznijmy od tego, że nie interesują Was kompletnie w tym przypadku żółte elementy. Tu jest żółty środek, czyli tu będzie znajdowała się żółta ścianka. Czyli wszystkie żółte, no, no olewasz w tym momencie. Interesują Cię wszystkie, które nie mają elementu żółtego lub, no, dopasujcie sobie kolor. Dobrze, ale Jakubie, zapytamy się, jak to zrobić. No, otóż tłumaczę. Mm, mamy tutaj czerwono-zielony. I on powinien się znajdować tak, że no, no wiecie, że tak tutaj powinien pasować, ale no, robiąc właśnie taki ruch, no niszczycie sobie dół. No i jest kolejny algorytm, a raczej jego dwa warianty, w zależności jak, gdzie chcemy umieścić nasz klocek. I jest to właśnie taki. Ale pierdolę głupoty. Dobra. Al- Spędzą sytuację, że albo ten klocek, który jest tutaj, będziemy albo chcieli umieścić tu, albo tu. W tym przypadku jest to tutaj. A, jeszcze pierwsza zależność, której nie wytłumaczyłem, mój błąd, że Szukamy na przykład właśnie takich połączeń jak tutaj, że jest czerwony i tu jest zielony. W sensie, że na przykład jakbyście mieli tak, no on jest czerwony, zielony i tu macie czerwony, zielony, ale tu wam nie pasuje. Jak wykonacie ten algorytm, to wam się coś takiego zrobi, a takiego czegoś no nie chcemy, no nie? No to nie jest ułożona kostka. Dlatego właśnie szukając miejsc dla tych elementów, yy, no musi, musi pasować, musi być zajebiście. Więc jak wygląda ten algorytm? Ja nazwę to algorytm jakby na prawo i na lewo, czyli że albo chcę go umieścić na lewo lub na prawo. No w tym przypadku wykorzystamy na prawo. Nie będę mówił, bo wtedy się nie mogę skupić, więc sobie jakoś to zapisz. Jak widzicie, nasz zielono-czerwony wskoczy na miejsce i nasz biały, biała podłoga jest cała. Zatem zabieramy się za kolejnego delikwenta. W tym może pokażę przykład z lewym. Jakiś nam się A. Jeszcze pewnie macie pytanie, co się stanie, jeżeli... A tak się nie stało, ale stwórzmy taką sytuację, że macie coś takiego. No i no nie chuja, nawet gdybyś go obrócił, wyrwał, obrócił, nie pasowałby. Więc jak go wyjąć? Yy, właśnie tym samym algorytmem. Tak samo jak było z kątami, że też możesz tak sobie wyjąć. Przykładowo, że wykonujesz algorytm, który wykonałem przed chwilą, na prawo lub lewo. Jeżeli on by był po lewej stronie, to wykonujesz lewy. I wykonując go, obserwuj ten klocek, gdzie on się przemieszcza. No zgubiłeś go, tak? Mi się wydawało, bo go wyjebał w chuj. Ale go tu nie ma, jest inny, który też nie pasuje, więc sobie go od razu wyjmiemy. I wsadzimy, jak wsadzony być powinien.
Dobra. No i wyjęty, jakiś żółty wsadzony, a żółte nas nie obchodzą. Obchodzą nas o takie te kwety. No i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pomarańczowy. Tu niebieski, tu zielony, czyli tym razem przykład na lewo. I przykład na lewo wygląda w następujący sposób. Jest to, jak można powiedzieć, lustrzane odbicie do poprzedniego algorytmu. Jak widzicie, udało się. Więc bez zbędnego przedłużania zakończę ten etap, bo przekazałem Wam całą wiedzę, która pozwoli Wam ukończyć. Zatem skończyliśmy drugą warstwę. To już ponad połowa sukcesu. I teraz zabieramy się za ostatnią warstwę, jakby nie patrzeć, najtrudniejszą. I pierwsze, co chcemy zrobić, to stworzyć nasz żółty krzyż, podobnie jak sytuacja była na samym początku poradnika. Ale no, se, no nie, nie takie proste, jak się mówi, no nie? Bo sobie zniszczysz wszystko, co dotąd tworzyłeś. Dlatego do stworzenia tego żółtego krzyża jest potrzebny algorytm. Ale zanim do niego przejdziemy, na, tu na suficie żółtym mogą Ci wystąpić jakby trzy sytuacje wymieszania. Nie masz nic, na razie nie wiesz, o co mi chodzi, ale nie masz nic w sensie, no masz tu może jakiś jeden żółty czy coś. Druga sytuacja to jest, że właśnie masz odwrócone L. Tak no, musisz to znaleźć, no drugiego takiego nie znajdziesz, więc albo zazwyczaj, zawsze, zazwyczaj zawsze jest jedno odwrócone L. Jeżeli nie ma L, może być taka żółta kreska, tu przez środek, lub od razu możecie się wylosować, że będziesz miał żółty krzyż. Jeżeli nie ma nic, to wykonujesz ten algorytm i powinno powstać ci żółte L.
Gdy masz żółte L, wykonujesz algorytm i powinna powstać ci kreska. Gdy masz kreskę, wykonujesz ten algorytm i masz żółty krzyż. To jest ten sam algorytm, tylko powtarzasz go wielokrotnie do skutku. I gdy nie masz nic, wykonujesz go trzymając, trzymając byle jak. Ale gdy masz już odwrócone L, trzymasz tak, żeby było odwrócone L i jakby tu masz sufit i to musi być twarzą do ciebie. Muszę sobie przypomnieć algorytm. Dobrze, wykonuję go. Mm. Spierdoliłem. <laughs> Czekajcie, może uda mi się to naprawić. Ajajaj. No co się nie uda, jak się uda. O, naprawione, dobra. A mamy naszą L-kę i wykonujemy algorytm. Jak kurwa było? A, dobra. Tak. Nie, to nie był ten algorytm. <laughs> Czekajcie. A, dobra, dobra. Teraz już definitywnie tak. Dokładnie. I powstało nam H. <laughs> A raczej chodzi nam głównie o ten minus. No i gdy powstał ten minus, wykonujemy ten algorytm raz jeszcze. I udało się. Tak, tak jak ponownie nie zwracamy uwagi na te, tylko interesuje nas żółty plus. Ale tak samo jak w przypadku białego, on też musi być prawidłowy. No tu się zgadza, tu się zgadza, tu się nie zgadza i tu się nie zgadza. I mogą być sytuacje, najczęściej wypada taka, że dwa się zgadzają obok siebie, Rzadziej wypada, że się zgadzają naprzeciwko siebie, czyli na przykład tu by się zgadzał niebieski i pomarańczowy, zielony, od środka patrzymy. Niebieski i zielony by się tu zgadzał, lub nie mogą, lub nie będą zgadzać się żadne. No i co robimy w takiej sytuacji? Jeżeli nie zgadzają się żadne, wykonujemy ten algorytm. Jeżeli zgadzają się naprzeciwko, wykonujemy ten algorytm, patrząc na kostkę tak, żeby tu był jeden z jednej strony i drugi z drugiej. A, no i podobnie jak w poprzednim przykładzie jest tak, że jeżeli nie mamy nic, to powstanie nam właśnie te naprzeciwka, a gdy mamy właśnie trzecią sytuację, która powstanie po wykonaniu tego algorytmu z naprzeciwka, powstanie, że będziemy mieć dwa obok siebie. I gdy mamy dwa obok siebie, ładnie, to trzymamy tak, że jeden mamy przed sobą, a drugi powinniśmy mieć po swojej prawej. A tutaj powinny być, no, popsute. I trzymając tak, wykonajcie algorytm. Jak możesz zauważyć, coś spierdoliłem. Eee, bo aha, źle trzymałem kostkę, źle ci kurwa wytłumaczyłem. Eee, to musi być z tyłu i po twojej prawej stronie. No, no i patrz, teraz jest zajebiście. Zatem, jak <laughs> masz dwa dobrze pasujące obok siebie, musi być z tyłu oraz po prawej stronie. No i kostka prawej ułożona, zostały cztery elementy. I jak tu się do tego zabrać? Zgadaliście algorytmem. Ale jakim? I jak? Kiedy go wykorzystać? Najpierw szukacie, czy, czy wam jakiś kąt pasuje kolorystycznie. Nie musi być dobrze obrócony kolorystycznie. Na przykład ten pasuje. Wystarczy, że go obrócić, będzie pasował, ale na przykład ten już nie pasuje. Jeżeli żaden wam nie pasuje, wykonujecie ten algorytm na obojętnie jakim kącie, do skutku, aż wam jakiś będzie pasował kolorystycznie i potem wykonujecie go na nim, aż w końcu wszystkie będą wam pasować.
Zatem my wykonamy sobie go na nim, bo nam pasuje. I wygląda w następujący sposób. No, wyszło za pierwszym razem. No tak się zdarza. No ale jak ci nie wyjdzie, to mieszaj, mieszaj i w końcu wyjdzie. I teraz ostatni etap, gdzie w sumie wracamy do początku. Yy, trzymasz kostkę tak. W sumie ostatni, najprostszy etap, ale łatwo jest coś spierdolić. Yy, zaczynasz sobie od jakiegoś kąta, no tu mi się ułoży, no tak mi się wylosowało, ale no tobie nie musi się tak stać. Albo możesz mieć nawet, możesz nie mieć tej sytuacji, możesz mieć już od razu ułożoną kostkę, ale my tak nie mamy i ja ci pokażę, co zrobić, gdy tak się stanie. Wykonujesz nasz dawny ruch. Dół, lewa, góra, prawa. Żółty nasz jest tutaj, ale spokojnie. Tak jak mówiłem, trzeba napierdalać do oporu. Tu, lewa, góra i pamiętajcie, jak już nawet wam skoczy, nie zapomnijcie o dociągnięciu jeszcze na końcu tej dolnej prawej, bo no bo no nie wyjdzie, no spierdoli się, no trzeba wykonać ten ruch, że potem jak się go wykona jeszcze kilka razy, to kostka wróci do normy. I gdy wskoczył wam, to nadal trzymacie tak kostkę. Nie, nie puszczajcie ją. W sensie nie obracajcie nią i obracacie jakby tylko tym, że jakby ten był tu i wstawiacie sobie następnego klienta do obracania. No i obracamy. Tu lewa, oj, góra, prawa. I pamiętajcie dociągnąć i następny delikwent. Tu lewa, góra, prawa, dół, lewa, góra, prawa. Jak zdążyliście zauważyć, tak, udało Ci się, gratulacje. Jeżeli wykonałeś wszystkie ruchy, które Ci powiedziałem, powinieneś osiągnąć ten efekt, jaki, ja, jaki jest ułożona kostka Rubika. Jako szybki bonus pokażę Ci jeszcze sztuczkę, którą będziesz mógł szpanować przed znajomymi, nie tylko ją układając. Jeżeli obrócisz sobie środek dwa razy, a potem jeszcze to dwa razy i potem jeszcze tu dwa razy, powstanie Ci szachownica. Dziękuję za uwagę i życzę Ci powodzenia.